Napęd musi być czysty, ale w zimowym klimacie jest to niemal niemożliwe. Jeżdżąc nawet tylko i wyłącznie po asfaltach zbieramy więcej brudu niż do tej pory podczas największej brudnej wyprawy w lesie. Największe zło to oczywiście sól, piach i to, że cały czas praktycznie droga jest mokra, a to powoduje, że wszystko, cały ten brud oblepia nas od stóp do głów. To widać oczywiście głównie na rowerze, ale widać nawet i na kasku. Jeśli chcemy, żeby napęd przetrwał zimę, musi być oczywiście dobrze nasmarowany, musi być zadbany w miarę jak najlepiej. I tak przypuszczam, że większość z nas przynajmniej wymienia łańcuch właśnie po zimowo-jesiennym brudzie. Przez cały sezon dwa tysiące dwudziesty drugi korzystałem głównie z, ze smarów firmy Momum. Całe nasze doświadczenie, jakie zebraliśmy podczas testów, oczywiście znajdziecie na naszym kanale. Momum oczywiście to są smary dedykowane na suche warunki, warunki średnio właśnie pasujące, pasujące do tego, co mamy obecnie za oknem. Przy teście Momum wspominałem, że jeśli łańcuch daje już wyraźny sygnał dźwiękowy, to wtedy używam gęstego smaru od Morgan Blue. Na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci postawiłem właśnie na smary od belgijskich specjalistów, którzy, jak powszechnie wiadomo, zaopatrują wiele proturowych teamów i również przełajowców. Na testy poszły dwie wersje. Jedna wyraźnie przeźroczysta, która na opakowaniu wspomina coś o M T B i przełajach, oraz druga, bardziej gęsta, bardziej złota, która przypuszczam, że nadaje się właśnie na bardziej, mniej korzystne warunki i jest to Rolls Pro. Każdy nowy łańcuch działa cicho i perfekcyjnie, a cały sekret tkwi w gęstym smarze, który znajduje się właśnie między ogniwami. Im dłużej jeździmy w bardzo niekorzystnych warunkach, mokrych warunkach i jeszcze dodatkowo korzystamy z myjek ciśnieniowych, to tym szybciej wypukujemy właśnie ten gęsty smar. Dlatego potrzebne jest systematyczne smarowanie łańcucha, a wtedy nie zawsze właśnie wosk jest najlepszym wyborem. Warto sięgnąć po coś gęstego, coś, co pozwoli, że znowu usłyszymy wiatr. Osobiście też nie jestem zwolennikiem kąpieli jakiś, w jakichś rozpuszczalnikach z użyciem słoika i naprawdę nie wiem do końca, skąd nawet taka legenda wypłynęła, ponieważ moim zdaniem, i nie wiem dlaczego jeszcze nikt tego nie zauważył, jest to właśnie najlepszy i najszybszy sposób na to, żeby totalnie wyjałowić właśnie łańcuch z tego oryginalnego smaru. To, że smary od Morgan Blue działają dobrze, wiedziałem oczywiście już wcześniej. Przez kilka lat walczyłem o zużycie właśnie takiej pięćdziesięciu mililitrowej butelki, ponieważ zawsze smar od Morgan Blue wtedy w wersji Race stanowił dla mnie alternatywę dla innych smarów, ponieważ wiedziałem, że jest on gęsty i po prostu po nim zawsze będzie dużo czyszczenia. W minionym już sezonie zaskoczyłem się i to mocno, ponieważ wszystkie używane przeze mnie produkty od Morgan Blue nie powodowały, że to, co przed wyjściem na rower było srebrne, po powrocie było czarne. Być może wersja Race Oil, którą wcześniej miałem, o której wspominałem, tak po prostu miała. Smarowanie oczywiście w dalszym ciągu jest na świetnym poziomie. Oczywiście te dwa produkty różnią się między, so- między sobą i ten gęsty faktycznie lepiej użyć właśnie w trudnych warunkach, trudnych warunkach zimowych. Również w momencie, kiedy skończymy jazdę właśnie w mokrych warunkach i dodatkowo jeszcze rower trafi pod myjkę. Po takim kombo już niemal wiadomo, że jeśli rower wyschnie, będzie potrzebował gęstego paliwa. Takie jak to na pewno właśnie powoduje, że łańcuch wraca do dobrego poziomu. Ten przeźroczysty oczywiście dużo lepiej nadaje się na suche warunki i właśnie w okresie letnim, wiosennym głównie z tego smaru korzystałem. Jego największa zaleta no to oczywiście to, że zostawia bardzo mało brudu i naprawdę niedaleko mu do czystości napędu, jaki, jaki znamy właśnie z wosku. Oczywiście nie jest tak, że mam cały czas czysty napęd i przy użyciu właśnie Morgan Blue wszystko jest czyste i nie muszę o nic dbać. Napęd musimy zawsze przetrzeć po każdej jeździe, powinno, powinien być to właśnie taki nasz nawyk, ponieważ bez względu na to, jakie tajemnicze mikstury, z jakich tajemniczych mikstur korzystamy, to po prostu powinien być nasz obowiązek. Już dawno obiecaliśmy sobie, tak naprawdę na początku naszej działalności Hardej Hordy, obiecaliśmy sobie, że nie będziemy tworzyć clickbaitowych materiałów właśnie o oczyszczeniu łańcucha, o wymianie dętki, ponieważ przypuszczamy i czujemy, że wszyscy, którzy nas subskrybują, w pełni rozumieją nasze treści i prawdopodobnie już dawno zdjęli dodatkowe kółka z roweru podtrzymujące równowagę. Dlatego w szybki sposób, tylko dla porównania, pokażę, jak ja czyszczę napęd. I robię to tylko i wyłącznie dlatego, że większość ze znajomych podejrzewa mnie co najmniej kilka razy w roku o zakup nowej kasety. A więc jak do tego się zabieram?
To oczywiście żart, ale znam jeszcze lepszy sposób, ale żeby to zadziałało, potrzebna jest specjalistyczna szmata, która była sprowadzona i barwiona w Bangladeszu, a która w pierwszym swoim życiu była moim podkoszulkiem. Później w silikonowych rękawiczkach i przy użyciu specjalistycznych nożyczek tniemy taki podkoszulek na cztery równe części i z jednym z nich przystępujemy do zadania. Już zupełnie poważnie, najpierw ogarniam boki łańcucha, ponieważ tam zbiera się najwięcej brudu i nie ma jak zniknąć, ponieważ boki łańcucha nie mają styczności z zębami. Później przechodzę do góry-dół w ten sam sposób. Jeśli na kasecie jest jakiś brud lub piach, to zaprzęgam do tego taką oto szczotkę. Ma już dobre dziesięć lat, więc nowa na pewno wygląda dużo lepiej. Jej dodatkowa zaleta to wyciągarka do różnych traw z pomiędzy trybów kasety. Na to oczywiście smar, bez doktoryzowania się, żeby ilość kropli, która spadła na łańcuch, nie była większa od ilości ogniw w łańcuchu, bo inaczej trzeba będzie cały proces powtórzyć. Parę obrotów korbą, żeby przejść też przez skrajne koronki, zrobić maksymalny skos i gotowe, można nabijać kilometry. Nie róbmy ze smarowania i czyszczenia łańcucha magii tajemnej. Meches w warunkach przełajowych ogarnia czyszczenie i smarowanie w kilka minut, a zawodnicy walczą z większymi błotami niż większość z nas kiedykolwiek w życiu widziała, więc róbmy to z głową.